Bardzo dziękuję, że się tak licznie zgromadziliśmy. Nie jesteśmy jedyni. W kilku innych wyznaczonych punktach zebrali się mieszkańcy miasta, przedstawiciele całej maści instytucji, szkół i generalnie bialczanie oddolnie, także nasi przyjaciele z Ukrainy, którzy znaleźli swój dom na jak długo będzie trzeba w Białej Podlaskiej. Chciałem Wam bardzo podziękować i zacznę od rzeczy najprzyjemniejszych. Zapraszam na balety. O godzinie 14 po zakończeniu pracy spotykamy się w Wodopólko, na tym terenie rekreacyjnym przy Wodkanie, gdzie czekać na nas będzie poczęstunek, kiełbaska, którą będzie można upiec sobie na ognisku. Ale żebyśmy nie byli tacy bezproduktywni, to umówmy się, że jednak przez te 2 godziny najpierw posprzątamy Białą Podlaską. Wczoraj świętowaliśmy Międzynarodowy Dzień Ziemi. Nie tylko Biała Podlaska jest naszym domem, domem nas wszystkich jest nasza planeta. Wstyd nam trochę, że czasem potrafimy o nią nie dbać. Takimi akcjami jak dzisiaj chcemy wszystkim sobie przypominać, że powinniśmy dbać o nasze środowisko na co dzień, nie tylko oszczędzając wodę i energię elektryczną, nie tylko segregując śmieci, nie tylko starając się rezygnować jak najczęściej się da z transportu spalinowego na spacery piechotką czy na przemieszczanie się po mieście i wszędzie indziej rowerami, ale także czasem angażując się po prostu w posprzątanie po tych, którym nie chciało się donieść swoich śmieci do najbliższego kosza na śmieci. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Bawmy się świetnie, bo robimy wspólnie razem pożyteczne rzeczy dla naszego miasta i dla siebie samych. Super, do roboty!
Trochę ważą. Jesteśmy w tym momencie na tyłach, można by powiedzieć, założenia zamkowo-parkowego Radziwiłłów. Jesteśmy w akcji Sprzątanie Miasta, które odbywa się w ramach Dni Ziemi. Wszystko odbywa się pod patronatem oczywiście prezydenta miasta Michała Litwiniuka, który jest z nami i jak najbardziej właśnie sprząta za moimi plecami. Akcja ma na celu posprzątanie naszego miasta, upiększenie go jeszcze bardziej i dbanie o estetykę tego miasta. W tej chwili sprzątamy w 6 grupach na terenie całego miasta. Mamy nadzieję pobić znowu rekord zbierania śmieci, chociaż wolelibyśmy go nie pobijać, wolelibyśmy, żeby tych śmieci było jak najmniej. Chyba tyle tytułem akcji. Biorę się do pracy. Dzięki serdeczne.
Muszę powiedzieć, że to, co dzisiaj widzę, to jest mniej, jak było właśnie 3 lata temu, rok temu, także chyba trochę mniej. Już trzeci raz biorę udział w sprzątaniu Białej Podlaskiej. Lubię, jak jest czysto wokół nas i lubię czyste, czyste miasto. Dbajmy wszyscy o porządek wokół nas. Po to są kosze na śmieci, żeby tam wrzucać butelki i inne odpadki.